Siema wszystkim, z tej strony Norris i witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Gothic trzy i kontynuujemy przygodę Bezimiennego. W poprzednim odcinku spotkaliśmy Jufusa, ale my go oczywiście zostawimy w spokoju, niech, niech przeżyje.
Mam już naprawdę dość tej okropnej pustyni.
Co się stało?
Co się stało?
Nie dość, że dręczy nas ten straszny upał, to jeszcze musimy się użerać z tymi głupimi bestiami. Miałem obóz na północ stąd. Pewnej nocy przybyły pełzacze piaskowe i niemal mnie zabiły. Jeden z nich pożarł cały mój dobytek. Zwyczajnie go połknął, rozumiesz? Ale zanim uciekłem, dałem tej bestii niezłą nauczkę. Cholerny pełzacz pewnie do tej pory leczy ran. No cóż, nigdy tam sam nie wrócę. Uwierz, to prawdziwe piekło.
Okej.
Co w tej krainie robi paladyn?
Przybyłem tu ze świętą misją. Magowie ognia wysłali mnie po ogniste puchary.
Okay.
Tak.
O!
I udało mi się jeden znaleźć.
Mamy...
Uwierz mi, to nie było łatwe. A teraz mój puchar jest w brzuchu tego piekielnego pełzacza piaskowego, wesoło wędrującego przez pustynię.
Okej.
Chodźmy znaleźć tego rannego pełzacza piaskowego.
Okay. Mm.
Nie muszę szukać tej paskudnej bestii. Wiem dokładnie, gdzie jest. Podążaj za mną. Nadszedł czas zapłaty.
Dobra, lecimy. Odznaczamy sobie już yy, puchar. Polećmy z Kruzem. On nas zaprowadzi. My załatwimy pełzacza. No i oczywiście będzie dla nas yy, kolejny puchar odznaczony. Bodajże dziewiąty już. No, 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 ładnie, ładnie. Z tego co widzę, zostanie ich tylko trzy. Dobra. Muszę podznaczyć te wszystkie kamienne, e, ciężkie skrzynie, znaczy się, które były w tych, które po drodze w poprzednich odcinkach e, poznajdowałem. Dobra, jest.
Kolejna bestia.
Ranny, tak jest. Ognisty puchar. Pięknie poszło. Gdzie jest Kruz?
Gdzieś tutaj się musi szwendać, albo się zablokował. On jest chyba... A, walczy tam. No dobra.
To załatwi sprawę.
Masz miecz paladyna? Tak. Świetnie. A więc chowamy to, bo to już zaznaczone.
Tylko na to spójrz. To moje stare obozowisko.
Ranny pełzacz piaskowy nie żyje.
No i bardzo dobrze. Ta bestia była opętana przez samego Beliara. Wierz mi.
<laughs>
Co z twoim ognistym pucharem?
Znów będę potrzebować twojej pomocy. Rozetnij brzuch tego pełzacza piaskowego i wyjmij mój artefakt. Potem zabierz ten przeklęty puchar do magów ognia. Ja będę szukać dalej.
Okej, trzymaj się, stary. My teleportujemy się do... Yy, do Mora, Mora, Mora Sul. Do Mora Sul. I powiemy, że Jufus zbiegł. Trudno. Nie dostaniemy za to reputacji, ale przynajmniej będę miał czyste sumienie. Kogo, kogo ja miałem tutaj poinformować o tym? Tamtego Bandaro chyba. Bodajże tak się nazywał delikwent. Bandaro, tak.
Yusuf, złodziej artefaktów, zdołał uciec.
Ach, to nie świadczy o tobie zbyt dobrze, ale postaram się, aby to potknięcie nie zniszczyło ci reputacji.
Dobra. Trudno. Mamy to, ale my ze swoimi nie wojujemy. Kruza możemy... To, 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 to. Mamy jeden e, puchar. Ramirez, tak? Ramirez. Ramireza mieliśmy e, załatwić. W stronę ruin i przepadł e, już bardzo dawno temu. Dowiedz się, o co chodzi. Północ, południe, wschód, zachód. Myślę, że ruiny to powinny być gdzieś tutaj. Okej. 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 I weź teraz szukaj gościa. <laughs> Pierdziele. Czekajcie, tu coś jest. Tu coś musi być. Coś widzę, jakieś te. Żeby to było od razu tutaj Ramirez?
Strażnik Kafu. Dobra.
Zrobię z ciebie szaszłyk.
Po ptokach. <laughs> Strażnik Kafu. Okej. Jebut. A, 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 e. Nie wyszło. Coś tu dużego chodzi.
Zaraz zginie.
Strażnicy Kafu. Mora Sul, tak? Okej. Aha, czyli wykonaliśmy zadanie. O, no okej. Ramirez, Ramirez, Ramirez. My musimy znaleźć Ramireza, kocha-, kochani. Nie wiem, czy my dobrze w ogóle idziemy. Dobra. Wbijamy. Masa oczywiście pełzaczy piaskowych. Kurde. Czym się skubaniec różni od zwykłego, to ja nie wiem. I tym, że może trudniej go trafić teraz, no nie wiem. Co uciekasz? Hmm. Strasznie duży plac tutaj jest. Jestem pod wrażeniem. Nie było co, nie chciało się budować, co? Dobra. Trudno, wejdziemy tutaj. Coś ciekawego? Nic, no. Mogłem się spodziewać. Boże, jaki komitet powitalny. Jeszcze blokuje. Blokujący pełzacz. Najgorsza rzecz w Gothicu Trójce chyba. Przestań blokować. I tak mi nic nie zrobisz. To daj się w końcu zabić i tyle. Będzie po ptokach.
Dobrze idę, czy źle idę, nie wiem. Ognisty golem. Napisujemy jeszcze i lecimy na niego, bo ja nie... Gdzie jest ten Ramirez, no? Gdzie jest ten pieprzony Ramirez? Haha, <laughs> to uczucie, kiedy przeskoczyłem fireballa. Ja pierdzielę. Piękne uczucie. Nigdy takiego nie czułem, bo nigdy nie przeskoczyłem fireballa. <laughs> Co to jest? Piaskowy topielec. Gargulec skamieniały. A tam kości dinożaura. Dinożarła, o, to w ten sposób. Dobra, miejmy nadzieję, że jakiegoś tutaj Ramireza spotkamy. Albo whatever. Tam był jakiś namiot, poczekajcie. To jest jakiś namiot, słuchajcie. Wojownik Hasan. <laughs> Kim jesteś? Szukam Ramireza.
Szukam Ramireza.
Doprawdy? Wielu ludzi szuka wielu rzeczy w tych ruinach, ale niewielu znajduje to, czego szuka.
Widziałeś go?
Nie, ale to niebezpieczne. Idź szukać swojego przyjaciela.
Albo co?
Albo niedługo ktoś będzie musiał zacząć szukać ciebie. I wtedy ta osoba przyjdzie do mnie i będzie mi zawracać głowę. I tak w kółko. To niebezpieczne miejsce.
On coś wie. On coś wie. Dobra, lecimy. Szukamy Ramireza dalej. Mamy wytrycha, okej.
Hmm. Tutaj raczej go nie widzę. Ani nic z tych rzeczy. Hmm, hmm, hmm. Ramirez musi być gdzieś w ruinach. Mówiłem wam, że po prostu nieważne, czy ja bym pamiętał, czy wiedział, gdzie jest Ramirez. I tak go potem nie będzie, będzie ciężko znaleźć, bo nie zapamiętam, który, kto jest za którą skałą. Za którym kamykiem tutaj. Czasami jak pamiętam, to jeszcze szpony zbiorę, ale no, notorycznie nie biorę, bo mi się nie chce. Hmm. Skaczę po prostu, bo ja już nie wiem, gdzie mam go szukać. Patrzcie, proszę, bardzo pustynny potwór. No, przestań ruszać tym łbem. Wiem, strzelę w ciebie tu. Zęby. Okej, zęby mamy. Ale zębów nie szukamy teraz. My po prostu szukamy Ramireza. Pierdzielę to. Przetrzepmy jeszcze tutejsze okolice. Może jakimś cudem znajdziemy delikwenta. Głowy sobie nie dam uciąć za to. <sighs> Może będzie tutaj. Jak go nie znajdziemy, to po prostu w kolejnym odcinku będziemy szukać dalej. Chciałem do jakiegoś konkretnego punktu orientacyjnego tutaj dotrzeć. A takim jest właśnie ten e, namiot tego Hasana. Dla mnie to byłby najlepszy punkt, do którego mógłbym teraz dotrzeć. Chyba dobrze idziemy, jeśli chodzi o położenie tego, tego namiotu. Mam taką nadzieję. Tak, jest tutaj na, namiot Hasana. Chociaż czekajcie, ja bym sprawdził jeszcze tutaj te doły. Nic specjalnego. Tak? Nic specjalnego? A no nic specjalnego. No kurczę, no. Zobaczę. <laughs> Ramirezie, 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 gdzie ty jesteś? Tak z ciekawości po prostu wejdę do tego namiotu i sprawdzę, czy,
Rano wszystko wygląda inaczej.
czy Ramireza tutaj czasem nie ma, nie ma w namiocie. Dobra, słuchajcie, nieważne. My zapisujemy grę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. W kolejnym mam nadzieję, że już znajdę jakoś tego Ramireza cudem. Także dziękuję wam za dzisiejszy odcinek.
Chyba
Zapraszam was do kolejnych. Trzymajcie się, pozdrawiam i na razie, hej!
Działania.